Siemaneczko, to znowu ja. Mam dzisiaj dla was ostatni filmik for fun z Warzona 1. Niestety musimy, albo stety w sumie, musimy się pożegnać z Warzone'em 1. Będzie on wyłączony od 16, czyli od środy do 28, ponieważ wychodzi Warzone 2 o 19 w środę, czyli 16. I mają wyłączyć Warzona 1, bo niby przerwa dla devów, jakiś Thanksgiving i tak dalej, no ale wiemy, że chodzi o to, żeby premiera Warzona 2 była jak najlepsza. Ale nie przeciągając, od wczoraj, od 19 możecie już pobierać na Steamie i na Battle.necie Warzona 2, także polecam to zrobić, żeby później w środę mieć mniej do ściągania, bo jeśli się nie mylę, no chyba że do dzisiaj coś się zmieni. Na razie można pobrać, niektórzy w sumie mogą pobrać więcej, niektórzy mniej, ale startowo jest to klient, pobieracie klienta, który waży od 20 do 26 giga. Nie wiem, dlaczego taka rozbieżność jest, ale no tak, lećcie pobrać, ja was zostawiam z filmikiem i widzimy się przy kolejnym już z Warzona dwójeczki. Chyba że wrzucę jeszcze jeden taki nostalgiczny filmik z Werdańska. Zobaczę, czy uda mi się zebrać materiał. A tymczasem wpadajcie na Twitcha codziennie od rana do 18-19, a Warzone 2 będzie mucony przez pierwsze 24 bądź 36 godzin, zależy jak długo wytrzymam. Czy mi się spać będzie chciało, czy nie. No będę mucił tyle, ile wlezie Warzona dwójeczkę, także wbijajcie na Twitcha i tymczasem nara. I uwaga, uwaga. Zasady są takie. Gramy w dwa ognie. Jednym ogniem jestem ja, drugim Pikacz. Lecimy na boisko. Gdzie jest to było boisko? Tu. Na boisko. Lecimy tutaj, w tym miejscu, koło Kapitolu. Tu, cyk, cyk, cyk. Wy możecie tylko mieć łapy, steamki i tyle. Nic więcej. Nie możecie kłaść barykad, nie używacie smoków, nie rzucacie fleszy, nic a nic, nie strzelacie. Tylko steamki i pięści. I biegacie po boisku do linii. Tylko do linii możecie, a my z Pikaczem biegamy dookoła i rzucamy w was nożami po prostu, nie? Osoba, która wygra, wygrywa 2400 cepeków. Night? Night. No to lecimy. Rzucaj tak, żebym mógł podnosić noże, nie? We mnie najlepiej.
No jak?
A nie, bo przecież się zatrzyma, nie? Jak kogoś uderzysz.
A gazowe możemy, czy nie?
Nie, <laughs> nie, bo tam za mało miejsca jest.
<laughs>
Daleko jest? O nie, jest git. Nice. Pamiętajcie wyrzucić pistolety. Chyba że chcecie z pistoletem sobie biegać, bo jest wam lepiej. Nie strzelamy, nie używamy nade'ów, tylko steamki. I biegacie. Movement i steamki. A steamki i tak wam nic nie dadzą w sumie. Nie robi wrażenia. No nie, no bo Polacy to wszystko by chcieli za darmo, nie? Icy punish. Zawsze za mało. Dobra. Let's go.
Let's go.
Ja wezmę prawą stronę. Ja na mój start wystartujemy. Wylądujcie sobie. Wylądujcie wszyscy. Już się rozgrzewajcie. Wszyscy do środka. Nie możecie za linię wybiegać.
O.
Co? Co ty masz z ręką, ty?
Mam boksa nożyczy.
Ej, jedną rękę masz, mordo.
Co mam?
Coś się stało?
<laughs> Ujebali mnie, kurwa.
<laughs>
<laughs> O.
Ej, dobra. Co to za barykada? No przecież... Dobrze, ładny. Wszyscy do środka. Do środka. Są już wszyscy?
Za linię będę działał.
No.
O, byk.
Ej, no bez trofek, mordy. Dobra. Startujemy.
Dobra, lecimy, tak?
Tak, startujemy, go, no.
O fuck.
Ej, nie trafiłem w nikogo.
Ja też nie.
Ja rzuciłem we wszystkich, co jest?
Ej, co jest? Dobra, teraz trafię jak nic. O, dobra, jeden leży.
Ej, nie mam już, wiesz? Nie mam noży.
Rzuciłem boksa.
A czemu nie mogę? A, bo masz inny nóż, nie mogę go podnieść. O kurde, powiem ci, że to będzie ciężkie. Ty nie traf we mnie, a nie możesz, dobra. Gdzie samo box tu?
On go rezuje, nie można rezować, nie?
Dostał w nogę za to. <laughs> Dostał.
Co? Ja nie wiem, jak to oni przeżyli, nie?
Ale to możesz biec na to boisko i zebrać te noże, nie?
Mówisz? Dobra.
Ta, no, bo przecież nie będziemy... Ale bij za tego, nie tylko.
Dobijać mogę, nie?
Ej. Masz skrzynkę moją jakby co, nie?
Gościu do mnie, kocham cię. <laughs>
<laughs> Ej, ja wiem co zrobię, w górę rzucę. Zobaczymy, czy ktoś dostanie. A i widziałem gdzie jest... A kto to za linią biega tu?
Nie.
Ej, Michu, nie oszukujemy.
Powaliłem kogoś.
Ej, bo oni mi noże zbierają. Ktoś autem przyjechał.
Nie ma podnoszenia, nie?
Nie, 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 nie.
Dobra.
Ej, a pamiętajcie, żeby z gry wychodzić, jak zginiecie, nie? Kurde, jest lipa z nożami, ty.
<laughs>
Już dałeś gdzieś skrzynkę?
Mogę rzucić, chcesz? Dawaj do mnie. Rzucam. O, jest jaki par.
Muszę, gdzie dałeś? Po tamtej stronie? Dobra, przebiegam.
Tak. Nie, nie, to jest niemożliwe, co teraz się stało, nie? Zebrali moje noże, nie? Nie, <laughs> ty nie wiesz, co się dzieje.
<laughs> Co ten tu? Bajo jajo, co to za podskoki tu? Nie, zmisowałem.
Ja też dwa.
Nie! Tyle ludzi tu biega i w nikogo nie trafiam, co jest? Tu jest jakiś nóż. A, dobra, to nie ten. Muszę trochę pozbierać tych noży. Kurde. Tak, bo nie mam noży. Aj, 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 aj.
Ammo rzucam, dawaj.
A jest, Julo dostał. Julo, z gry wychodzisz? Julo, z gierki wyjdź. Matka Maćki wyszła.
Ale walek dostał w głowę, no.
Julo wyszedł. Pilnuj, żeby wychodzili, mów. Waluś, wychodzisz? Zuzka wychodzi. Nie, <laughs> kto to? Jaki fokus i nic nie trafiłem, ty, na ślepo powinienem rzucać. Jak chłop przeskoczył, no nie wierzę. Ewcia dostała.
O nie, mam przejebane.
Dobrze. Weź tu znajdź słeta jakiegoś. O, ale unik zrobił piękny. Aj. Jaki no masz gdzieś skrzynkę?
Mam, no, rzucam.
Co to jest? Nie znam. Gabe, o, ale Gabe'a uwalę. Ajajajajaj. Nie, nie mogę trafić nic.
Tę skrzynkę?
O! A czemu ty masz tak często skrzynki, a ja nie?
Podnoszę po ludziach, wiesz?
A. Dymnik, wyjdź. Ajajajajaj.
O, już się robi trudno, powiem ci, nie?
No.
Już jest dym. <laughs> Nie mogę trafić.
A ten co? <laughs> Kuba Woźny laka złapał. Jak szybko wrócił w ogóle, nie?
Ja woźnego nie zabiłem czasem? Nie, chyba nie. Bo mi się...
Geda.
Oj.
O, ale Gabe złapał kogoś nóż przez przypadek. Ja, Kielczan, ty farcie. Co to za jakiś nietypowy movement? Na ślepo rzucam, żeby nie wiedzieli w którego.
To, ja to...
<laughs>
<laughs> Ej, ładuj się. To jest amox, że to jest...
O, ale dostał.
Aj, obok nóżki. Nie.
<laughs> Jak się zatrzymał, ty? Jaki mastermind. Gdzie jest mój nóż? Masz jakąś skrzynkę?
Mam go, mam go. <laughs> Kielczana szczególnie. Mam, to co? Nie, to jest niemożliwe, czasem chcę...
O nie, to będzie już ciężko, wiesz?
Tak, już będzie...
Ajajaj.
Dobra.
Nice. Nie ma żadnych noży tutaj nigdzie. Oddać noże, kurwa.
Mają ustawione i biorą. <laughs> Mam go.
Aj, nie mogę. A łapie ci aim assist?
Halo.
Wyjazd, Kielczan, wyjdź. A dobra, możesz oglądać, jak nie wchodzisz, jest git. Jak nie wchodzicie, to jest git.
Na trybunach można siedzieć, no.
Ja czekam na noże.
O, ale go wyczekałem ładnie.
Oddaj nóż, ty. A nie mogę ci zaiwanić noża. Dobra, musimy się tak ustalić, że ty... O, tam chyba jest aim assist mocny.
Oj, oj, oj. <laughs> Trochę kill jest, no. Coś tu jest.
Nie. Ile masz killi?
23.
Leci. Ajajajajajaj, jak to ty miał takie szczęście?
Co to jest za movement, ty chłop?
Nie wiem, jeden gość dobrze trochę.
Przeskoczył!
Widziałeś to? Widziałeś to? Nie.
Ciężko, ciężko będzie.
Ej, ja nie wiem.
Nie! No jak?
Takie szczęście jest niewiarygodne aż. No nie, nie da się.
A. Trzech. Musimy się sfokusować na jednym.
Jak będzie dwóch, będzie przypał, nie?
Uwaga. Złoty strzał. Ale jak uciekli. Nie, nie muszę, ja muszę być po drugiej stronie, wiesz?
Ta, bo nie ten, no. Ale cwaniaczek, kto to taki Szymo? <laughs> O nie. Ktoś zleciał na ten.
Ja! No nie, na trybuny tu spadł, wiesz?
A, dobra.
Trzech biega, ty, no nie mam noża żadnego.
Ja też czekam, teraz będę miał boksa.
No panowie, no stańcie na sekundkę tylko, co?
O, dziękować byki. Nie mogę wziąć tego.
O, ej, ten nóż to ja sobie wezmę. No. Dawać w ślizga ktoś, żeby spowolniło trochę.
Nie.
Nie, no jak, kurwa? Ej, ja czasem mam takie wrażenie, że oni powinni dostać ten nóż.
Kurwa. Też, dosłownie.
Czy Czajkensa zza publiki pada?
A, let's go!
Nice.
Let's go! Wyczekał ten moment odpowiedni. Dobra. Szymo kontrakto? Kuba Woźny.
Szymo i Kuba Woźny, Love Aim Assist, tak?
Ta. Oj, oj, oj! Nie.
Ojo! Skrzynkę rzucam. Kurde. <laughs> Jaki taniec, ty. Ja zaraz wyczuję go, wyczuję jego movement.
Ja! No nie, ja też, nie da rady, nie ma opcji.
Jo, kuźwa. Masz skrzynkę?
Ale go! Od razu strzelony.
Aj. Love Aim Assist, tak? To to? Szymo. Szymo wygrał. Nice, nice.